Cześć, witam Was ponownie na moim kanale i oczywiście zachęcam do subskrypcji, dzięki temu będziecie na bieżąco z każdym filmem, a mój malutki kanał będzie się pomału rozwijał i bardzo będzie mnie to cieszyło i oczywiście będzie mi bardzo miło. A dzisiaj tak sobie pomyślałam, że dawno, naprawdę dawno nie robiłam Wam żadnej aktualizacji związanej z moim makijażem, dlatego dzisiaj postanowiłam, że pokażę Wam mój taki codzienny makijaż, ale taki, wiecie, w pełnej wersji, bo jakbym miała Wam pokazać mój makijaż na co dzień, to chyba trwałby 2 minuty, bo rezygnuję z kremu BB, z pomadki, szczególnie teraz, kiedy musimy nosić maseczki. No ale właśnie ten makijaż, który dzisiaj Wam pokażę, robię sobie na co dzień, kiedy wiem, że na przykład nie będę tej maseczki ubierała, kiedy nagrywam dla Was film, także właściwie w każdym wideo możecie zobaczyć właśnie ten makijaż, jaki sobie wymyśliłam. Jest on troszeczkę w takich kolorach już typowo jesiennych, czyli nudziakowych, ale też możecie zauważyć, że w sumie ja takie kolory lubię zawsze o każdej porze roku, nieistotne czy jest to jesień czy nie. No ale tak się akurat wpasował, że tak powiem, bo ja uwielbiam właśnie takie nudziakowe kolory, brązy i tak dalej. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodoba. No i co? Zaczynamy. I jak już mam nałożony krem na skórę, to zaczynam od kremu BB. To jest krem z Missha, ja mam go w kolorku 25 i uważam, że jest to naprawdę bardzo dobry krem BB, mimo tego, że ja teraz troszeczkę mam problemy ze skórą, to on naprawdę bardzo dobrze się sprawdza i ma bardzo fajne krycie, także to jest mój odcień na ten moment. Mówi się, że to jest jeden z lepszych kremów BB, o ile nie najlepszych, on jest chyba bardzo, bardzo wysoko oceniany i muszę Wam powiedzieć, że ja na początku kupiłam sobie numerek 23, bo nie było testera od 23 i myślałam, że będzie dobry, bo 25 był mega, mega, <laughs> mega ciemny w sklepie, w drogerii, ale jak widzicie, ten 25, mimo tego, że jest ciemny, bardzo dobrze wygląda na mojej skórze, także jeśli macie taki kolor mniej więcej skóry jak ja, czyli nie jesteście bladziochami, tylko właśnie taki bardziej macie żółty kolor skóry, albo jeszcze opalony, no to zdecydowanie Wam się sprawdzi. Nie było mi szkoda drugi raz kupić tego kremu BB, bo tamten pewnie użyję zimą może, jak skóra mi troszeczkę zblednie, jak nie, to po prostu komuś oddam, a naprawdę krycie ma bardzo dobre jak na to, że to jest krem BB, a ja mam teraz troszeczkę taką czerwoną skórę. Nie wiem, czy w lustrzance tutaj to widzicie, ale ja widzę, pewnie też hormony robią swoje, także ma takie piękne, naturalne wykończenie, naprawdę bardzo, bardzo, bardzo ten krem BB mi się podoba i żałuję, że nie kupiłam go właściwie nigdy wcześniej, ale wiecie, jakoś tak No wyszło, że go nie kupiłam po prostu. Aż jestem zdziwiona, że tak późno na niego trafiłam. I skoro robię ten film, no to to będzie taki mój codzienny makijaż, ale w takiej wersji powiedziałabym troszeczkę wyższej, bo mój codzienny makijaż to nawet często jest rezygnacja z kremu BB, z korektora, tylko robię rzęsy, brwi i coś nakładam, jakąś pomadkę bezbarwną na usta. Szczególnie teraz, kiedy musimy nosić maseczki, to po prostu nie lubię się dusić, wiecie, jeśli chodzi o podkład pod tą maską. No ale dzisiaj spotykam się z koleżanką i nie idę do żadnego sklepu, więc nie będę miała maseczki. A jeśli chodzi o korektor, na ten moment jest to właśnie taki korektor banana. Mam go w numerku 3 od Wibo i on jest taki fajny, zobaczcie, jest zakończony taką gąbeczką, jak widzicie, także bardzo fajnie się go nakłada i naprawdę bardzo, bardzo dobrze mi się sprawdza. Taka dziwna pogoda dzisiaj, bo raz jest jasno, raz jest ciemno i mam wrażenie, że zaraz będzie padać. Także ja zazwyczaj po prostu jak nagrywam filmy, to nakładam sobie właśnie w ten sposób korektor i przyznam się szczerze, że też często rezygnuję z korektora i właściwie no bardzo rzadko nakładam, może tak raz na 2 tygodnie gdzieś tam korektor, bo mam wrażenie, że każdy korektor trochę obciąża tę okolicę pod oczami, która jest bardzo, bardzo delikatna i po prostu szybciej widać później jakieś tam zmarszczki. No ale jak ja bym wam tutaj zrobiła mój makijaż oczu i brwi, to ten film trwałby minutę. Więc też wiecie, robię tutaj coś więcej, <laughs> żeby mieć wam co pokazać. No a zdarza mi się właśnie zrobić taki pełen makijaż, także z jednej strony jest to wszystko tak, jak to robię na co dzień, ale właśnie bardziej od święta. Dobra, i weźmiemy się teraz za brwi. I jeśli chodzi o brwi, na ten moment używałam pomady z Eveline, używałam takiej samej, a to znaczy bardzo podobnej z Wibo, ale ta jest o wiele lepsza, bo ona nie zasycha, nie trzeba jej żadnym, wiecie, olejkiem nawilżać i tak dalej, więc ona jest naprawdę bardzo dobra. Ja mam ją w kolorku blond. Także różnica jest duża, jak możecie zobaczyć, pomiędzy brwiami. No ale tak to jest, że podkreślone brwi naprawdę potrafią najwięcej zrobić z naszą, że tak powiem, buźką, dodać jej jak najwięcej wyrazu. Ja często mogę mieć zrobione same brwi i po prostu już tak sobie wyjść, więc brwi naprawdę dużo, dużo zmieniają. A jeśli chodzi o pędzelek, bo może będziecie pytać, ostatnio nagrywałam Wam film z rzeczami, jakie warto kupić w Biedronce, także zajrzyjcie sobie tam, bo tam pokazywałam te pędzle, bo właśnie te bambusowe mam z Biedronki. I żeby utrwalić efekt na brwiach, używam takiej maskary z Eveline Brow and Go. Ja mam ją w numerku 01 Light i ona utrwala właśnie makijaż brwi.
I teraz przejdziemy do mojej ulubionej paletki na co dzień, właśnie tej. Używam ją naprawdę codziennie, bo ma idealne kolory na co dzień, czyli takie nudziaki. I jak możecie zobaczyć, po zużyciu będziemy używali tego kolorku jako bazy. Tego będę używała przy rzęsach i któregoś z tych tak w kąciku powiek. W ogóle bardzo dobry jest też ten pędzelek, który tutaj był dołączony do tej paletki pierwszy raz, bo zawsze tutaj są takie, wiecie, beznadziejne pędzelki, a ten jest naprawdę świetny, bo jest dwustronny i z tej strony jest taki wąski, a z tej to jest taki typowy puchacz. I tym wąskim ja sobie zawsze podkreślam dolną linię rzęs i tak samo górną, bo taki trik właśnie na podkreślenie tych rzęs sprawia, że wydaje się, że wasze rzęsy są dużo, dużo gęstsze. Oczywiście takie podkreślenie ciemnym cieniem też zmniejsza troszeczkę oczy, ale wiecie, ja nie mam czegoś takiego, że chcę, nie wiem, powiększyć sobie oko czy coś, więc mi zależy na tym, żeby te oczy były takie pełne, tak bardziej właśnie podkreślone, więc ja sobie tutaj dosyć dużo właśnie nakładam, troszeczkę rozblendowuję, żeby to oko było też ciemniejsze, bo na filmach, nie mając przedłużonych rzęs, tylko jak mamy właśnie wytuszowane, no to one gdzieś tam znikają, więc taki też make-up właśnie robię do filmów, czyli podkreślam mocno tą linię przy rzęsach, bo to właśnie sprawia, że one są takie jakby gęstsze, to oko jest takie bardziej wyraźne i bardzo mi się to podoba. I teraz najczęściej sięgam po tą paletkę z Revolution. Ona, jak widzicie, też ma takie nudziaki, ale one są bardziej takie miedziane. I tutaj uwielbiam ten kolorek i ja go zawsze sobie nakładam tutaj, dokładnie na te właśnie rogi i robię to najczęściej po prostu palcem. I tutaj to powoduje, że tak pięknie się błyszczy ta właśnie część tutaj powieki i bardzo mi się ten efekt podoba. Jednocześnie ten makijaż jest taki bardziej wyraźny. O, i tyle zdecydowanie wystarczy. I teraz sięgam jeszcze po tą paletkę i tylko właściwie dla jednego kolorku, także już Wam pokazuję i to jest kolorek, czekajcie, ten. On jest taki piękny, nudziakowy, jasny i błyszczący. I ja go również nakładam palcem, oczywiście innym i tylko i wyłącznie tutaj na samym przodzie, żeby dodać tutaj troszeczkę błysku i wtedy też taki fajny kontrast robi się pomiędzy tym ciemniejszym cieniem a tym jasnym. Także tak, właściwie to tyle, jeśli chodzi o makijaż Powiek, bo jeśli chodzi o oczy, to jeszcze użyjemy sobie oczywiście tuszu. A tusz, jaki teraz używam, to jest właśnie tusz z Eveline Fiberlast. I powiem Wam szczerze, że całkiem dobrze mi się sprawdza, chociaż ma dosyć delikatny efekt, także jeśli taki lubicie, to też Wam się na pewno sprawdzi. Nie jest zły, był niedawno za 8 zł, <laughs> więc żal było po prostu mi nie spróbować. A powiem Wam szczerze, że radzi sobie nieraz lepiej niż właśnie takie tusze za 30 czy 40 zł. No i ciekawa jestem, jak nagrywam Wam ten film, na jakim etapie już jesteśmy z naszym domkiem, bo też przyznam szczerze, że te filmy nagrywam troszkę do przodu. Raz z racji tego, że jestem obecnie w ciąży, jak wiecie, i boję się, że któregoś razu po prostu, no wiadomo jak to jest, raz czuję się super, raz jest mi troszeczkę gorzej, źle się czuję i muszę dzień, dwa albo dłużej przeleżeć, albo coś mi się właśnie dzieje. Więc te filmy są do przodu z racji też właśnie naszej <laughs> przeprowadzki. Wiadomo, że nie pójdzie nam to, wiecie, w 2 dni, więc nie wiem, jak długo będziemy troszeczkę żyli na kartonach, że tak powiem. Więc jestem ciekawa, kiedy ten film widzicie i czy już się przeprowadziłam, ale na pewno jestem na bieżąco z tym na Instagramie, więc tam możecie to bez problemu na pewno sprawdzić, bo no na Insta być łatwiej jednak na bieżąco, no bo film musi być gotowy. Nagranie filmu to nie jest 5 minut, nawet jeśli właśnie mój kanał jest taki malutki i wydaje się, że wiecie, co ja tutaj takiego nagrywam i pewnie mi to zajmuje chwilę, tak jak dla Was obejrzenie 10 minut. No ale nie, <laughs> to jest często na pewno godzina zazwyczaj to jest samego nagrywania, wiecie, plus jakichś właśnie dodatkowych ujęć, przebitek, zbliżeń, oddaleń, a jak nagrywam jakieś haul albo właśnie jak się szykuję czy coś takiego, jeśli chodzi o ubrania, to naprawdę zajmuje dużo więcej czasu. Montaż zazwyczaj nie zajmuje mi długo, może z 15-20 minut. Teraz mam fajny nowy komputer, <laughs> który też Wam chyba, o którym Wam mówiłam, tak, przy organizacji na moim biurku. I on renderuje filmy w 6 minut, 7, więc rewelacja, bo kiedyś to było półtorej godziny. No ale potem czeka właśnie zapisywanie na YouTube'a, co się przesyła zwykle około pół godziny maksymalnie. Zależy też od długości filmu i jego wielkości. No i potem, wiecie, jakieś tagi, hasztagi, tytuły, a zrobienie miniaturki. Więc z reguły zrobienie takiego filmu to jest, no myślę, że 2-3 godziny na pewno. Co i tak nie jest duże, no ale dużo, bo myślę, że niektórzy więcej przeznaczają na edycję, jeśli ich filmy są takie bardziej dynamiczne i ruchome. Ja zawsze chciałam, żeby na moim kanale były te filmy takie, wiecie, Powolne troszeczkę, żebym ja się wypowiadała swobodnie, a nie mówiła tak cięcie, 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 wiecie, o co chodzi, bo to nie jest naturalne i nikt tak nie mówi. Po prostu łatwiej jest zatrzymać waszą ciekawość i uwagę. Natomiast no mi zależy na tym, że jak ktoś ma ochotę obejrzeć sobie właśnie tak pomału moje gadanie, no to tutaj po prostu zostanie. Ja nie mam tutaj zamiaru, wiecie, mówić jak z karabinu maszynowego za pomocą właśnie przyspieszenia, bo to tak w życiu nie działa. Ja się wypowiadam w miarę płynnie, mam mało cięć i tak mi się to podoba, że możecie sobie zrobić właśnie kawkę, herbatkę. Ja najczęściej oglądam takie właśnie wolniejsze filmy, czy na przykład Alice, kiedy się kąpię, prasuję, sprzątam w domu i to jest taki mój czas na takie, wiecie, zwolnienie. Dobra, więc jeśli chodzi o puder, powiem Wam, że mam nową taktykę, mianowicie, chociaż bardzo lubię ten puder, to nie używam go teraz. Używam pudru wtedy, kiedy się świecę, bo jeśli ja sobie utrwalę ten makijaż, to ja się błyszczę, więc ja sobie puder zostawiam, biorę go ewentualnie ze sobą, przejdziemy do bronzera. Bronzera używam z Vivo. Bardzo, bardzo, bardzo go lubię, naprawdę jest super i pięknie pachnie, naprawdę <laughs> mega pięknie. On wydaje się dosyć ciemny, ale nie jest aż taki ciemny, oczywiście nie należy do jasnych kolorków. Ja mam go, czekajcie, w jakim kolorze, żeby Wam od razu powiedzieć. Kolor to jest 3 Pralin, więc nie wiem jak z innymi odcieniami, byście musiało sobie po prostu dopasować. Ale ja bronzery bardzo lubię, bo mam wrażenie, że taka skóra jest bardziej, wiecie, opalona. Tak się wygląda świeżo, promiennie. Tak jak różu ja nie lubię u siebie, ale właśnie bronzer tak. Ok, więc bronzer nałożony. I przejdziemy do pomadki. Pomaluję się taką resztką z Kylie w kolorze Magic Dessert, chyba tak się czyta. Uwielbiam te pomadki. Naprawdę muszę sobie kupić nową, bo ona już mi się właściwie skończyła. I tak się prezentuje mój skończony makijaż. Tak sobie myślę, że on w sumie jest troszeczkę taki jesienny, bo jest właśnie w takich brązach i takich kolorach typowo nudziakowych, ale przyznam Wam się szczerze i na pewno zresztą to wiecie oglądając moje filmy, że to są moje ulubione kolory. Tak się po prostu maluję, także mam nadzieję, że taki film Wam się podobał. Jeśli tak, to oczywiście dajcie mi o tym znać, subskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, dzięki temu żaden film Was nie ominie, a my widzimy się już niedługo w kolejnych filmach. Pa, pa!